Cześć, z tej strony Igor.
Cześć, z tej strony Michał. Chcielibyśmy wam pokazać miasto Cardiff. Pytanie dostaniesz.
Chciałbym zapytać, jak wam się podoba odpowiednik tutejszej Mariackiej?
Ja myślę, że jest trochę większa ulica, chyba, czy nie? Ja bym obstawił, że bardzo podobna, no.
Bardzo, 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 bardzo podobna. Dużo restauracji takich, no, których u nas nie ma jednak, bo to są takie typowe sieciówki. Subway, Taco Bell, McDonald's. Tego nie mamy, ale, ale też duża ilość pubów, barów, tak jak w sumie na Mariackiej.
Na pewno duża, duża ilość pubów, tu jest pub na pubie.
Pewnie i też jakieś kluby też się znajdą. Są też sklepy. No, myślę, że bardzo podobny odpowiednik i myślę, że w weekendy jest bardzo podobnie i można <laughs> wiele atrakcji doznać tutaj.
A jak się odnajdujecie z tym, że tu jest te wieczne sześć stopni i tak naprawdę taka pogoda klasyczna brytyjska?
Szczerze, chyba trafiliśmy w dobry moment, bo nie jest, nie jest, nie, nie jest naprawdę źle, nie jest ani, nie jest jakoś strasznie zimno.
Akurat teraz trafiliśmy właśnie chyba dobrą.
Można spokojnie chodzić w kurtce bez czapki.
No, godzinę temu było, świeciło słońce normalnie i była bardzo przyjemna.
No, no więc, więc było nieźle. W, w, w zeszłym roku było gorzej, bo w zeszłym roku, w zeszłym roku padał deszcz.
Tak, padał, padał deszcz wtedy.
Na, na cztery dni, które byliśmy, to chyba trzy dni padał deszcz, więc trafiliśmy w zeszłym roku na typowo brytyjską pogodę, ale w tym roku nie jest źle.
Tak, tak.
Which one? What's the name?
Katowice.
Sorry?
Katowice.
Katowice. Am I saying it right?
Katowice.
Katowice. So you're playing the Cardiff Devils, you?
Yeah, yeah.
Yeah, when you playing?
Yesterday, yesterday we are lost six three.
We played yesterday.
Oh, never. See, it's how Devils are, isn't it? Have a good one, guys.
Yeah.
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 Fanki zaczepiają.
Na pewno jest tam akcent y, polski. Byliśmy tam wczoraj na spacerze i jest, y, jak to było?
Restauracja z polskimi burgerami.
Nie, Authentic Polish Burgers, więc
Tak, Authentic Polish Burgers. Pierogi też były, tak, zapiekanki.
tak, tak, tak.
Więc jak widać w Wielkiej Brytanii można też spotkać polskie akcenty.
No ale to jest taka, tak, taka typowa hala targowa.
Możesz wspomnieć, że
A co ja sobie za to kupię? Waciki? Dostałem dziesięć funtów. Musimy za to kupić trzy pamiątki, tak?
Trzy pamiątki, zadanie.
No ale pierwsze co, no to waciki musimy sobie kupić. Nie wiem, czy nam starczy, ale zobaczymy. Oj, nie wiem, to jest...
Łaciki.
Tissue to jest, to jest ta, później.
Łaciki, łaciki! Nie, to pani mówi chyba po polsku.
No ale to są kartki, a tu jest to.
Tak. Pięćdziesiątkę? Ile, ile ty masz lat?
No ile ja mam lat?
Ile ty masz lat? Nie wiem, no.
Jeszcze nie ma pięćdziesięciu, a się zbliża.
Nie mam pięćdziesięciu.
Już ma dwadzieścia siedem.
dwadzieścia jeden.
Nie, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. Dwa miesiące. No to na dwadzieścia cztery nie ma, na dwadzieścia pięć też nie.
Zapraszam.
To przykro mi, ale kartki ci nie kupimy.
Zapraszam. Tu są po trzy, tak?
Tak, keyringi też trzy.
No to trzy. Taki? Czy inne?
Taki?
Tu też były wczoraj fajne kanapeczki na wystawie, już ich nie ma.
Ja bez No faktycznie.
Mieliśmy się tu dzisiaj wybrać, ale miałem chrapkę tutaj na taką kanapeczkę.
Michał, Michał miał chrapkę straszną na to. Kupił sobie tutaj kawę i myślał przez cały dalszy spacer, żeby jutro, od następnego dnia tu wrócić i wziąć sobie kanapeczkę, dlatego nas tu zaciągnął. Ale niestety kanapeczek nie ma.
Kanapek nie ma. <laughs> Wyobrażacie sobie gościa z nadmorza, który nie lubi ryb? No to właśnie tu, tu mamy przykład właśnie Igora, który jest z Gdyni, a nienawidzi ryb.
Jestem, jestem.
Bardzo dziwne. Myślałem, że ludzie nad morzem, mieszkający, wychowujący się i urodzeni nad morzem, to ryby to mają we krwi, a tu jednak, jednak można się pomylić.
Zdarza się.
Nasi fani, witamy was serdecznie.
Witamy, witamy, witamy.
Cześć.
Witam, witam, witam.
Cześć. Co, idziemy na zamek?
Zadać pytanie. Panowie, co kupiliście na hali targowej jako challenge na pamiątkę?
Na pamiątki?
Myślę, że symbole Wali, walijskie, czyli wszystko, co jest związane ze smokiem, pluszaczek, zawieszka, zawieszka na klucze i magnesik na lodówkę bądź gdziekolwiek.
Tak jest, walijskie, czyli smok. Magnes, zawieszka na klucze. Tak jest.
Z nogami czy bez nich? Dawaj, blisko, bo tu nas goni. Ostatnio mnie gonili za tego smoka. Bo ze mną nie może.
Dzięki.
Ale będziesz miał wycinek. <laughs> Dzięki.
Dzięki. Do zobaczonka, dzięki.
Do zobaczenia. To są te, co mówiłeś. Yy, to twoja ma, <laughs> co zjadłeś swojej mai. <laughs>
To naraz musimy.
Dostaliśmy do spróbowania paczuszki chipsów słonych, smak słony i, i winegre, ocet winegre.
Winegre, o. Czekaj, pojedyncze, nie?
To próbujmy w takim układzie. Jak to taki przysmak tutaj, tutaj już.
Cheers. W porządku.
Czy szczypie? Najważniejsze, czy szczypie.
Czy bym kupił? Nie.
Myślę, że myślę, że tylko na spróbowanie taką malutką paczkę, ale no więcej chyba jednak nie, bo naprawdę strasznie.
Ale jest... Ja bym z trudem chyba zjadł tą.
Panowie, macie? Brytyjczycy oni uwielbiają różnego rodzaju takie dziwne słodycze.
A trzecia będzie Lukrecja pewnie.
Ale naprawdę macie dla nas rarytaski ae, aeromiętowe.
No jedno weź, jedno. Po połówce.
Uh-huh. Na pół? Nie, no po kosteczce. Będzie, będzie dużo, będzie za dużo po tym, po, po pół.
No tak, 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 tak.
A ja nie przepadam zbytnio za czekoladą z miętą.
Mi to nie pasuje w ogóle.
Ale wiem kto. Pozdrawiam moją Anię. Proszę bardzo.
Nie pasuje. Ja to sobie połówkę kostki. Połówka kostki.
No właśnie, to, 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 to tylko właśnie tak, o, spróbować.
Guma, guma do żucia w czekoladzie. No.
Diet Coke. Bo, bo light, a diet to jest troszkę,
Diet Coke.
To jest co innego?
to jest co innego.
To jest taka dla sportowców.
Ale co to, że też nie ma kalorii?
A, a, u nas, a, a u nas cola zero to jest jaka? Niedietetyczna?
Wiesz co, nie wiem, ale są inne buźki.
No bo kiedyś, kiedyś w Polsce była y, srebrna cola i to była Cola Light się nazywała. Tylko oni ją tak jakby wycofali i teraz wprowadzili colę zero na nasz rynek. A tutaj no, w, Bry- w Wielkiej Brytanii zostało.
Low calorie, calorie soft drink. Dobra. Cola.
Cola, ale bez cukru, no. Jak cola zero. Z tych trzech y, przysmaków, którymi nas uraczyliście, to zdecydowanie najlepszy.
Normalna. O, to tak, to dobrze to jest, dobrze, dobrze to jest na końcu.
Topka, top.
Dziękujemy za wspólne spędzenie czasu.
Widzimy się w satelicie.